Ale... Przed wami szyderczy skrót drugiego filmu o małym chłopcu, który gubi się w wielkim mieście, ale mimo tego zawsze ma plan. Tortur. Zanim przejdziemy do sedna, zostawcie suba, wasze obżarstwo pójdzie tam, gdzie trzeba. A teraz zjemy sernik z rodzynkami.
No! God, please, no!
Gdzieś w ośrodku produkcji psychopatów McAllistery szykują się do jutrzejszego wyjazdu na Florydę, biegając jakby mieli nie donieść, podczas gdy Kevin kompletuje swoje szmaty na wieczór, bawiąc się nową zabawką.
Kochanie, czy już się spakowałeś?
Yes.
Tak.
Yes.
Po nagraniu reklamy hotelu, w którym przypadkiem się znajdzie, idzie po swój krawat do łazienki, nagrywając przy okazji, jak ta półłysa menda drze ryja pod prysznicem.
Wynoś się stąd, ty podglądaczu, albo dam ci klapsa.
Tak, to nagranie też będzie mu potrzebne. Nie pytajcie. Podczas kolędowego show Blondas roztapia serca widzów swoim anielskim głosem, ale ten prosiak Buzz oczywiście wszystko rujnuje, dorabiając mu płonące uchlony. A gdy ten się orientuje, w złości zbija wszystkie kręgle, mordując przy okazji starszą panią. Przynajmniej zginęła, robiąc to, co kocha, fałszując na klawikordzie. W domu Buzz odgrywa wyciskające łzy przemówienie, jak to mu nie jest żal i że przeprasza, po czym bezczelnie sra Kevinowi w twarz, więc ten w złości wszystkich wyjaśnia.
Nie sądziłem, że brat ojca jest takim sknerusem.
Po czym standardowo idzie na strych i kłócąc się z Milfem życzy sobie własnej kasy i spędzenia świąt solo. Zapytałbym, czy w tym roku jego życzenie też się spełni, ale to jak pytać, czy w tym roku na Polsacie też poleci Kevin. Stary bystrzacha, przełączając wcześniej wtyczki, znowu zresetował budzik, więc znowu wstają za późno.
Znów zaspaliśmy.
A podczas rozdawania biletów okazuje się, że Kevin jest na miejscu.
Fourteen.
Czternasty.
Spokojnie, do Florydy jeszcze daleko. Gdy biegną w pośpiechu, bo to film i ponownie są na lotnisku, Kev jak musi się zatrzymać i wymienić baterię w dyktafonie teraz, bo świat się zatrzyma. Po czym pruje za innym gościem w podobnych szmatach i wchodzi na pokład nie tego samolotu. Też pomyliłem kiedyś samoloty, idąc za obcą kobietą. Jesteśmy już osiem lat po ślubie. Szkoda, że nie mówi po polsku. Gdy rodzinka ląduje na Florydzie, podają torbę w stronę Kevina, ale Kevina nie ma, przez co głowa matki zamienia się w dżem.
Gówniak orientuje się, że jest w Nowym Jorku i przez chwilę mu smutno, ale że ma ze sobą torbę ojca z gotówką i kartą kredytową, bardzo szybko przestaje mu być smutno i postanawia zabawić się w wielkim jabłku. Jeździ taksówkami, bierze ulotki od Mikołajów z gigantozą nóg, podgląda statuę wolności, wchodzi na dwie wieże. <laughs> Tylko nie spadnij. Gdy mija ciężarówkę z rybami, okazuje się, że właśnie w niej ukrywali się Harry i Marv, którzy zaplanowali ucieczkę z więzienia idealnie na sequel. A w międzyczasie starzy zgłaszają jego zaginięcie, żartując, że o dziwo bagażu nigdy nie zgubili. <laughs> Hahaha, jesteście fatalnymi rodzicami. Po spotkaniu w lobby typa, który pewnie myśli, że on gra główną rolę, Kevin rezerwuje apartament przy użyciu spowolnionego nagrania w Hotel Plaza, który widział w reklamie. Co za przypadek! Po czym płaci przy użyciu PayPassa dziewiętnastego wieku i zostaje zaprowadzony do swojej skromnej kawalerki, gdzie wieczorem raczy się odrobiną lodów podawanych przez niewolnika podczas oglądania aniołów o jeszcze brudniejszych duszach. Kino familijne bez zimnokrwistego morderstwa? Byłbym zawiedziony. Chillowanie przerywa jednak podejrzliwy pan Hector, który zakrada się w nocy do pokoju sprawdzić, co robi mały chłopiec. Yy... Ale Kevin w porę się orientuje, błyskawicznie dmuchając klauna od babci i sterując nim sznurkami jak za starych dobrych czasów sprzed roku. Po czym puszcza nagranie, jak wujek Franek drze mordę, idealnie wszystko synchronizując, i Hector się zawija. Dlaczego w tym uniwersum wszyscy podglądają się podczas kąpieli? I dlaczego łazienki nie mają zamka na klucz? Peter orientuje się, że jego torbę ma Kevin, więc zgłaszają zgubienie karty i gdy odjeżdża limuzyną, wżerając zwykłą serową, Hector przebiegle ją sprawdza i gdy okazuje się, że ma status skradzionej, cieszy dupę ze szczęścia. Jeszcze chwilę i zamieni się w Pennywise'a. Kevin każe się zawieźć do sklepu z zabawkami, gdzie płacąc dorzuca dwadzieścia dolków na cele charytatywne dla biedoty, nie wiedząc, że rozmawia z samym właścicielem, po czym okazuje się, że Harry i Marv też są w tym sklepie, bo mają zamiar go obrobić. Nowy Jork! Największe i zarazem najmniejsze miasto świata. Gdy Kevin czeka na prywatny odrzutowiec, zauważają go i już mają schwytać, ale wydziera mordę i ucieka, kupując po drodze blink blink dla ciotek i robiąc z niego kulkową zasadzkę. Po dotarciu przed hotel prosi o pomoc Hectora, ale ten chce go zgłosić na psiarnię, więc ucieka dalej, przejeżdżając pod śledziem recepcjonistki, która razem z resztą ląduje na dupie. Zabiera wszystkie niezbędne ciastka, a gdy pojawiają się w pokoju, odpala fragment filmu doskonały na każdą okazję. Przy pomocy którego sugeruje, że Hector śmierdzi, przelizał wszystkich typów łącznie z Cliffem i musi teraz wyznać Kevinowi miłość.
Kocham pana.
Gdy wchodzi fragment ze strzelaniną, przerażeni uciekają, ostrzegając resztę gości hotelowych o uzbrojonym psychopacie na piętrze.
Wesołych świąt, paskudo.
To śmieszne, bo są przekonani, że umrą. Blondas ucieka wyjściem ewakuacyjnym prosto w lepkie ręce oprychów, którzy bez powodu chwalą się, że mają zamiar obrabować dziś sklep o północy. Ktoś pytał? Ale czekając na pasach, Kev szczypie za dupsko Super Hot Blondie, która nokautuje obydwu paszteciarzy, a Kevin ucieka do parku i odjeżdża drezyną na gapy. W międzyczasie reszta rodzinki cieszy się wspaniałą pogodą na Florydzie, oglądając czarno-białą srelę nowelę, gdy nagle dzwoni telefon z informacją, gdzie Kevin skorzystał ostatnio z karty i decydują, że jadą do Nowego Jorku. Jej, nie ma to jak ten nowojorski syf! Aryjska perfekcja dociera pod adres dalszej rodziny, ale nikt nie otwiera, więc rozsądnie idzie sam nocą do parku, gdzie spotyka same wstrętne ryje. Więc idzie jeszcze głębiej w park i karmi gołębie, gdy nagle wyłania się przerażająca gołębiara. Ale gdy pomaga mu się uwolnić, dochodzi do wniosku, że jest spoko i proponuje gorącą czekoladę. Ach, wszystkie moje najlepsze randki zaczęły się dokładnie w ten sposób. Bezdomna kobieta zabiera go na chatę do Carnegie Hall, gdzie jak w pierwszej części z Marleyem poznają się lepiej i dają sobie coachingowe tipy, udowadniając ponownie, że łatwiej dogadać się z obcymi niż z własną rodziną. Po czym życzą sobie wesołych i elo. Wracając, Kevin przypomina sobie, że o północy tamte głąby mają obrobić sklep z zabawkami, którego utarg miał zostać przeznaczony na dom dziecka, a na to nie może pozwolić. Włamuje się wężem do domu wujków i tak jak rok wcześniej przygotowuje plan tortur dla pechowych rabusiów. Zaraz. Cały czas miał ze sobą kredki, flamastry i ryzy papieru, żeby to narysować? On to planował od samego początku. Co za psychol. Tradycyjnie szykuje serię niespodzianek dla gości, podczas gdy w hotelu pojawia się reszta rodziny i obsługa zbiera operdol za wpuszczenie ich dzieciaka, a gdy Hektor się wymądrza, dostaje strzała w ryj.
Proszę ciepło się ubrać, idzie mróz.
W czasie, gdy kradzieje odbierają swoje prezenty, a właściwie odbierają je dzieciom, Kevin cieszy banana i cyka im foto obciążające, po czym rozbija szybę, włączając alarm, a głąby wpadają na huśtawkę wyjętą prosto z kreskówki. Mógł po prostu zeskoczyć, ale nie chciał. Gonią go pod sam dom, gdzie po twardych negocjacjach w końcu zgadza się zrzucić Marvowi cegłę na ryj. A później drugą, trzecią i czwartą. Po której Harry nie wytrzymuje i wchodzi do środka. Ach, debile. Niczego ich nie nauczyła pierwsza część.
Uuu. Uuu. Standardowo dopiero po ścieżce zdrowia Kevin dzwoni na policję, zgłaszając, że rabusie są w Central Parku i żeby szukali fajerwerków. Ale uciekając zapomina o łyżwach i łapią go, po czym chcą zastrzelić. Radosny film dla całej rodziny. Gdy nagle pojawia się gołębiara i rzuca im śrutem w mordę, a chmura gołębi pożera ich żywcem. Radosny film dla całej rodziny. Na miejscu pojawiają się bagiety i zabijają ich, a matka biega tymczasem po ulicach, pytając, czy ktoś widział jej syna, ale te nowojorskie chamy tylko ją olewają. Więc wpędza w poczucie winy policjanta, żeby z łaski swojej coś zrobił, po czym ją olśniewa i podjeżdża pod największego chojaka w okolicy, gdzie Kevin akurat prosi o spotkanie z rodziną. Ciesz się tą chwilą, bo za jakiś czas znowu coś spier... Rano po zaszczaniu łóżka Fuller prowadzi wszystkich pod choinkę, gdzie ku ich zdumieniu czeka tona prezentów. A Buzz przemawia ludzkim głosem, dziękując Kevinowi za święta w New York i dając mu pierwszemu otworzyć prezent.
Wesołych świąt, Kevin.
Okazuje się, że dostarczył je Duncan, najwyraźniej bezszelestnie włamując się w nocy i dokonując odwrotnej kradzieży. A gdy Kevin widzi na choince dwie turkaweczki, przypomina sobie o gołębiarze i jedną jej wręcza, co symbolizuje wieczną przyjaźń. I w tym miejscu miękną wam serca. A Kevinowi musi stwardnieć dupa.
Kevin, jak mogłeś wydać dziewięćset sześćdziesiąt siedem dolarów?
Zajrzyjcie na mój Instagram, kupcie sobie koszulkę albo po prostu napiszcie w komentarzach swoje najmilsze wspomnienie z dwa tysiące dwudziestego. Kolejny szyderczy skrót jak zawsze w piątek o osiemnastej, więc do zobaczenia!